Wydawnictwo Albatros przedstawia Stephen King, Koniec warty. Przełożył Rafał Lisowski. Czyta Jan Peszek. Dla Thomasa Harrisa. Wezmę pistolet i pójdę do pokoju. Wezmę sobie pistolet, co ma jedną lufę albo dwie. Wiesz, lepiej, żebym nie żył, niż śpiewał ten samobójczy blues. Suicide Blues, piosenka zespołu Cross Canadian Ragweed. 10 kwietnia 2009 roku. Martin Stover. Zawsze najciemniej jest przed wschodem słońca. Ten tekst z brodą przypomniał się Robowi Martinowi, kiedy prowadzona przez niego karetka toczyła się powoli po Upper Marlborough Street w kierunku bazy, czyli remizy numer 3. Rob uznał, że ktokolwiek to wymyślił, wiedział, co mówi, bo tego ranka było ciemno jak w dupie, a świt już się zbliżał. Nie żeby wschód słońca dużo zmienił, kiedy już przyjdzie. Można powiedzieć, że to będzie skacowany świt. Gęsta mgła pachniała pobliskim, niezbyt wielkim, wielkim jeziorem. Żeby było jeszcze fajniej, zaczęła padać zimna mrzawka. Rob przełączył wycieraczki z trybu przerywanego na wolny. Przed przednią szybą zmroku wyłoniły się dwa charakterystyczne złote łuki. „Złote cycki Ameryki!” krzyknął Jason Rapsis z fotela pasażera. Przez te 15 lat Rob pracował już z rozmaitymi technikami medycznymi, ale Jace Rapsis był najlepszy. Wyluzowany, kiedy nic się nie działo, a skupiony i pewny siebie, kiedy działo się wszystko naraz. Nakarmią nas! Niech Bóg błogosławi kapitalizm. Zjeżdżaj! Zjeżdżaj! Jesteś pewien? Spytał Rob. Przecież właśnie mieliśmy lekcję poglądową, co to gówno robi z organizmem. Wracali z wezwania do jednej z monstrualnych rezydencji w Sugar Heights. Niejaki Harvey Gallen zadzwonił na pogotowie i skarżył się na silne bóle w klatce piersiowej. Zastali go leżącego na kanapie w pomieszczeniu, które nadziani ludzie z całą pewnością nazywali wielkim pokojem. Mężczyzna w jedwabnej niebieskiej piżamie przypominał wieloryba wyrzuconego na brzeg. Stała nad nim żona, przekonana, że facet lada moment kopnie w kalendarz. McDonald's! McDonald's! Skandował Jason, podskakując na fotelu. Zniknął poważny i fachowy zawodowiec, który niedawno zbadał parametry życiowe pana Galena. Rob stał tuż obok, trzymając w ręku torbę ratowniczą ze sprzętem do udrażniania dróg oddechowych i lekami nasercowymi. Z blond czupryną spadającą na oczy, Jason wyglądał jak przerośnięty czternastolatek. Zjeżdżaj, mówię!
Rob zjechał, sam też chętnie zjadłby bułkę z kiełbasą i może jeszcze ten taki placek ziemniaczany, co przypomina pieczony ozór wołowy. Do McDrive'a czekało w kolejce kilka samochodów. Rob stanął na końcu. Zresztą facet tak na serio nie miał zawału, powiedział Jason. Przedawkował meksykańskie żarcie i tyle. Przecież odmówił podwózki do szpitala, no nie? Rzeczywiście, po kilku donośnych beknięciach oraz jednej potężnej salwie z drugiego końca, która wygnała do kuchni żonę pana Galena, chodzące zdjęcie rentgenowskie, pacjent wstał, oświadczył, że czuje się znacznie lepiej i nie, wcale nie potrzebuje przewiezienia do szpitala imienia Kinera. Rob i Jason, wysłuchawszy litanii wszystkiego, co w zeszły wieczór Galen władował w siebie w restauracji Tijuana Rose, byli tego samego zdania. Puls miał mocny, a ciśnienie co prawda nieco podejrzane, ale zapewne utrzymywało się na tym poziomie od lat, a teraz pozostawało stabilne. Automatyczny defibrylator zewnętrzny w ogóle nie opuścił płóciennego opakowania. Ja chcę dwa McMuffiny z jajkiem i dwa placki ziemniaczane, oznajmił Jason. I czarną kawę. Albo nie, trzy placki. Rob nadal myślał o Galenie. Tym razem miał niestrawność, ale to tylko kwestia czasu. Zawał murowany. Jak myślisz, ile on waży? 140 kilo? 160? 150 co najmniej, odparł Jason. I przestań obrzydzać mi śniadanie. Jego kolega ruchem ręki wskazał złote łuki przebijające przez mgłę z nad jeziora. To miejsce i cała reszta takich garkuchni to połowa problemu Ameryki. Jako pracownik medyczny musisz zdawać sobie z tego sprawę. Chłopie, wiesz, ile kalorii jest w tym, co zamówiłeś? Spokojnie z 900. A jeśli do McMuffina z jajkiem dodasz jeszcze kiełbasę, dobijesz do 1300. A ty co zamawiasz, doktorze samozdrowie? Bułkę z kiełbasą. Może dwie. Jason klepnął Roba po plecach. Mój człowiek! Kolejka ruszyła. Przed nimi były już tylko dwa samochody, gdy odezwało się radio umieszczone w desce rozdzielczej pod komputerem pokładowym. Zwykle dyspozytorki są spokojne i opanowane, ale ta brzmiała jak nakręcony DJ radiowy, który przesadził z Red Bullami. Wszystkie karetki i jednostki straży pożarnej. Mamy zdarzenie mnogie. Powtarzam, zdarzenie mnogie. Najwyższy priorytet dla wszystkich karetek i jednostek straży pożarnej. Zdarzenie mnogie. Rob i Jason spojrzeli po sobie. Katastrofa samolotu, pociągu, wybuch albo atak terrorystyczny. Niemal na pewno coś z tej czwórki. Miejsce zdarzenia? City Center przy Marlborough Street. Powtarzam, City Center przy Marlborough. Przypominam, mamy zdarzenie mnogie, prawdopodobnie wiele ofiar śmiertelnych. Zachować ostrożność.
Rob Martin poczuł ukłucie w brzuchu. Jadących na miejsce katastrofy albo wybuchu gazu nikt nie ostrzega, żeby zachowali ostrożność. Pozostaje atak terrorystyczny. Zresztą może jeszcze trwa. Dyspozytorka powtórzyła wezwanie. Jason włączył koguty, a Rob zakręcił kierownicą, żeby zjechać na drogę okrążającą restaurację. Karetka marki Freightliner otarła się o zderzak samochodu przed nimi. Znajdowali się zaledwie 10 przecznic od City Center, ale jeśli na budynek napadła Al-Kaida z kałasznikowami, oni mogli odpowiedzieć tylko defibrylatorem. Jason chwycił mikrofon. Centrala, tu wóz 23 z remizy trzeciej, czas dojazdu około 6 minut. W innych punktach miasta odzywały się inne syreny, ale sądząc po dźwiękach, Rob przypuszczał, że właśnie oni są najbliżej miejsca zdarzenia. Powietrze zaczynało wypełniać światło w kolorze żeliwa. Kiedy wyjechali spod McDonald'sa i skręcili w Upper Marlboro, z mgły wynurzył się szary samochód, duży sedan z wgniecioną maską i mocno pordzewiałą kratą chłodnicy. Przez moment jego reflektory ksenonowe na najjaśniejszym ustawieniu świeciły prosto na nich. Rob zatrąbił dwiema syrenami na dachu i gwałtownie skręcił. Samochód wyglądał jak Mercedes, ale kierowca karetki nie miał pewności, wrócił na swój pas i wkrótce był już tylko parą tylnych świateł gasnących we mgle. Jezu Chryste, mało brakowało, powiedział Jason. Pewnie nie zapamiętałeś rejestracji. Nie. Robowi tak mocno waliło serce, że czuł puls po obu stronach szyi. Skupiłem się na ratowaniu nam życia. Słuchaj, jak to możliwe, że w City Center było zdarzenie mnogie? Przecież nawet Bóg się jeszcze nie obudził. Budynek na pewno jest zamknięty. Może rozbił się autobus. Też nie. Kursują dopiero od 6:00. Syreny. Wszędzie syreny zbiegały się jak punkciki na radarze. Obok nich przemknął radiowóz, ale na ile Rob się orientował, nadal wyprzedzali wszystkie karetki i wozy straży pożarnej. Co oznacza, że nas jako pierwszych może zastrzelić albo wysadzić w powietrze szalony Arab wykrzykujący Allahu Akbar, pomyślał Rob. Ale z nas szczęściarze. Jednak praca to praca. Dlatego skręcił na stromy podjazd, który wiódł do głównych budynków władz miejskich oraz szpetnej jak diabli hali widowiskowej, gdzie zawsze głosował, dopóki nie wyprowadził się na przedmieścia. Hamuj! Wrzasnął Jason. Jezu, kurwa, hamuj!
Z mgły prosto na nich wybiegały dziesiątki ludzi. Z powodu pochyłości terenu część pędziła na złamanie karku. Niektórzy krzyczeli. Jeden facet się przewrócił, potoczył, wstał i biegł dalej z naderwaną połą koszuli, łopoczącą spod marynarki. Rob zobaczył kobietę w podartych rajstopach z zakrwawionymi łydkami i tylko w jednym bucie. Gwałtownie zahamował, przód karetki pochylił się, niezabezpieczone rzeczy pofrunęły. Leki, butelki kroplówek oraz paczki z igłami z niezamkniętej szafki, co stanowiło naruszenie protokołu, zmieniły się w pociski. Nosze, z których nie skorzystali u pana Galena, odbiły się od ściany. Stetoskop zmieścił się między fotelami, grzmotnął w przednią szybę i spadł na deskę rozdzielczą. Tocz się do przodu, powiedział Jason. Powoli, dobrze? Nie pogarszajmy sytuacji. Rob trącił pedał gazu i jechał dalej, pod górę, teraz już w tempie kroku pieszego. Ludzie wciąż się wylewali, były ich chyba setki. Niektórzy krwawili, większość nie miała widocznych obrażeń, ale wszyscy byli przerażeni. Jason opuścił szybę i wychylił się. Co się dzieje? Niech ktoś mi powie, co się dzieje. Zatrzymał się przy nich mężczyzna. Był czerwony na twarzy i dyszał. Samochód rozjechał tłum jak kosiarka. Pieprzony świr prawie mnie przejechał. Nie wiem, ile osób trafił. Byliśmy jak świnie w zagrodzie, bo ustawili taśmę, żeby pokierować kolejką. On to zrobił celowo i ci ludzie tam teraz leżą jak... O Boże, jak lalki wypełnione krwią. Widziałem co najmniej 4 trupy. Na pewno jest więcej. Facet ruszył dalej. Odpływała z niego adrenalina, więc teraz już nie biegł, lecz szedł, powłócząc nogami. Jason rozpiął pas i wychylił się za nim. Widział pan kolor tego auta? Mężczyzna odwrócił się, blady i wyczerpany. Szary. Wielki, szary samochód.